Zagrywka Pyziaka, dziesiąty dzień Mistrzostw Świata w siatkówce mężczyzn. Tym razem jesteśmy przed areną Gliwice, gdzie zaraz rozpocznie się pierwszy mecz dnia y, dzisiejszego, ale zanim to, szybko powiem Państwu, co wydarzyło się wczoraj w Ljubljanie. Pierwszy mecz gospodarzy, Słowenia przeciwko drużynie prowadzonej przez Michała Winiarskiego Niemcom, odniosła łatwe zwycięstwo trzy jeden. trzy jeden. Sety nie kończyły się na przewagi, dlatego mówię łatwe, tylko w jednym secie Niemcy postawili się na tyle, że, że, że wyszarpali ten, ten set. Grali dużo lepiej w obronie i dużo lepiej w ataku. To spowodowało, że Słoweńcy na chwilę musieli oddać pole przeciwnikom, ale ostatni czwarty set to już kontrola Słoweńców i, i łatwa wygrana trzy jeden. Trzeba pochwalić oczywiście kibiców i wypełnioną po brzegi halę. Drugi mecz to mecz Włochów z Kubą. Tutaj też wynik padł trzy jeden. Pierwszy set pod kontrolą Włochów, drugi set Kubańczycy wygrali. Zanosiło się może na małą niespodziankę, ponieważ trzeci set był bardzo wyrównany i dopiero skończył się dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery na korzyść Włochów. I ostatni czwarty set to już dominacja Włochów, a może nawet bardziej błędy Kubańczyków. Jednak charakter gry Kuby i ich gorące głowy cały czas nie pozwalają im na to, aby odnosić sukcesy na ważnych imprezach i ten mecz to bardzo dosadnie pokazał. Jeszcze wydarzył się jeden mecz dnia wczorajszego, był to mecz naszych dziewczyn, które grały towarzyski mecz z Bułgarią i tu trzeba dziewczyny pochwalić, bardzo dobra gra. trzy zero wygrana, ponieważ był to mecz towarzyski, został jeszcze rozegrany czwarty set dodatkowy, w którym trener wypróbował drugi skład. No i tutaj Bułgarki się okazały lepsze. Ale wróćmy do Mistrzostw Świata Mężczyzn. Dzisiaj w Gliwicach o siedemnastej trzydzieści pierwszy mecz Stany Zjednoczone, Turcja. Chyba wszyscy spodziewamy się łatwego zwycięstwa Stanów Zjednoczonych i ja też tutaj przepowiem przyszłość. Uważam, że będzie trzy zero. Nawet jeśli drużyna z Ameryki wyjdzie ze swoim drugim rozgrywającym Joshuą Tuanigą, to on jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że spokojnie powinien poprowadzić swoją drużynę do szybkiego zwycięstwa. I nie wiem, czy mogę powiedzieć creme de la creme wieczoru, bo raczej to w kategoriach treningu będzie chyba mecz Polska Tunezja, godzina dwudziesta pierwsza. No mecz dwóch różnych drużyn. Znamy potencjał naszej drużyny, znamy potencjał drużyny tunezyjskiej. trzy zero i nie widzę innej możliwości. Oczywiście spodziewamy się wielkiej motywacji naszych zawodników, pokazania wyższości w każdym elemencie gry.
Także od pierwszej piłki na pewno mecz zapowiada się bardzo ciekawie. Czy to będzie najszybsze zwycięstwo tych mistrzostw świata? To się okaże. Miejmy nadzieję też, że trener da pograć drugiej szóstce, bo chyba ważne jest to, aby na nowej hali, gdzie odbyło się dosłownie kilka treningów, wszyscy zawodnicy poczuli tą halę, poczuli atmosferę nowej hali, no bo nie ukrywajmy, już za chwilę kolejny mecz, prawdopodobnie przeciwko Stanom Zjednoczonym i pod to nasza ekipa się głównie przygotowuje. Sprzed Areny Gliwice pozdrawiam serdecznie, Paweł Pyziak.